Hej, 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 witam was ponownie bardzo serdecznie. Słuchajcie, święta co prawda już się skończyły, a atmosfera świąt w ogóle nas nie opuszcza. Tak jak na pewno zgadujecie po nazwie tego filmu, dziś będę wam rozdawał prezenty. Ten przełom grudnia i stycznia to jest w najróżniejszych sklepach ten okres największych przecen, zniżek, wyprzedaży i tak dalej, i tak dalej. Dlatego ponownie, podobnie jak w zeszłym roku, wspólnie z PlayStation Polska przygotowaliśmy dla was konkurs, w którym będziecie mogli wygrać doładowania do PlayStation Store właśnie. Aktualnie trwa tam wielka styczniowa wyprzedaż, czyli ogromna lista gier, ponad tysiąc trzysta tytułów, jest bardzo mocno obniżonych cenowo, są fajne oferty, naprawdę łatwo jest wybrać tam coś dla siebie. Konkurs ten, o którym mówię, będzie rozbity na trzy części. Pierwsza z nich to właśnie ten film i w komentarzu pod tym filmem będziecie mogli wygrać jeden z trzech kodów na dwieście złotych każdy. Żeby to zrobić, musicie skomponować wasz koszyk właśnie w oparciu o styczniową e, wyprzedaż w PlayStation Store do kwoty dwieście złotych. Możecie tam wrzucić ile gier chcecie, ale ich łączna kwota nie może przekraczać dwieście złotych. Jeśli już to zrobicie, wchodzicie z powrotem na ten film i w komentarzu pod tym filmem e, piszecie, jakie to są gry i dlaczego każda z nich trafiła do tego koszyka. Na przykład tą grę biorę, bo nigdy jej w życiu na oczy nie widziałem, ale fajnie wygląda na screenach, więc spróbuję, dam jej szansę, bo jest w dobrej cenie. Albo tą grę jak gdyby doskonale znam e, z, od znajomego, albo z filmików w internecie i zawsze chciałem w nią zagrać, ale była droga, teraz jest tania, więc dorzucam ją do koszyka. No i jak gdyby w taki sposób przechodzicie przez wszystkie elementy, które znalazły się w waszym koszyku i taki komentarz zostawiacie pod kanałem. Macie na to tydzień od opublikowania tego filmu, także w przyszłą niedzielę widzimy się ponownie. Ja przejrzę wasze komentarze i wybiorę trzy osoby, każda z nich wygra po dwieście złotych do wykorzystania w P S Store. Dwie pozostałe części konkursu są bardzo podobne, ale będą się odbywały po części streamowej. To znaczy na przykład jutro o godzinie dziewiętnastej jest pierwszy z tych dwóch streamów, które się odbędą. E, I na nim ja będę sobie w coś grał, ale waszym zadaniem będzie w, e, w oknie czatu właśnie zostawić waszą wiadomość e, konkursową, tylko że tym razem do kwoty stu złotych, nie dwustu, podkreślam. E, ja będę sobie te komentarze zapisywał i co jakiś czas będę wybierał osoby, które właśnie e, dostaną po e, kodzie na sto złotych do PlayStation Store. Także myślę, że zasady są dość jasne i czytelne. Na wszelki wypadek oczywiście wszystko spiszę wam jeszcze w komentarzu pod filmem. Gdybyście mieli jakieś wątpliwości, oczywiście również zgłaszajcie je w komentarzach. E, Każdemu z was przysługuje jedno zgłoszenie konkursowe w każdej z trzech części konkursu. Jeśli będziecie chcieli zmienić coś w tym zgłoszeniu, to po prostu edytujcie wasz komentarz, e, zamiast wysyłać nowy, mi to na pewno ułatwi mocno sprawę. Także mam nadzieję, że kodziki już niedługo trafią, trafią w wasze ręce. Takie spóźnione, wesołe święto z mojej strony w takim razie. Trzymajcie się ciepło, widzimy się już jutro o godzinie dziewiętnastej na pierwszym streamie e, konkursowym. Drugi z nich odbędzie się dopiero po nowym roku. Dam wam jeszcze znać i w opisie pod tym filmem, i pewnie na Discordzie. Także z mojej strony dziś to wszystko. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia. Pa, pa!